Cześć, witajcie. Dzisiaj e, prezentacja, e, taki unboxing e, i prezentacja e, odkurzacza przemysłowego firmy Kärcher, model W D trzy. Jeśli chodzi o parametry, tysiąc watów mocy, siedemnaście litrów bodajże pojemności. Nie, nie czytałem dokładnie, tylko to, co widzę tutaj, no to Wam mniej więcej powiem. Tu chyba końcówki, jakie się znajdują w tym zestawie, filtr. Filtr taki jakiś papierowy i taki jakiś tutaj okrągły. Co on może tutaj? Wodę może zbierać, może też mieć możliwość działania jako dmuchawa, czyli chyba z odwrotną stroną po prostu wpina się rurę i wtedy może wydmuchiwać ewentualnie jakieś zanieczyszczenia, abyśmy tam gdzieś samochód chcieli przedmuchać troszkę. No i co? Nie wiem, co tu jeszcze więcej informacji ma w sobie. Zaraz rozpieczętujemy. Tutaj na obrazku coś jest pokazane, zbiera różne zanieczyszczenia. No jak przemysłowe, no to przemysłowe, czyli wszystkie większe zanieczyszczenia. Słuchajcie, zdecydowałem się właśnie na ten y, Kärcher. Y, oprócz jakichś tam spraw związanych y, w garażu przemysłowych, różnych takich śmieci do zbierania. Można go równie, również wykorzystać jako zwykły odkurzacz domowy. Przypuszczam, że ten parametr, który jest tutaj zapisany, tysiąc watów, jeśli chodzi o moc, a pozostałe odkurzacze mają tam ponad tysiąc, tysiąc pięćset watów. Wydaje mi się, że tamte są jakby przeszacowane, czyli za, za dużo jest po prostu e, takiej marketingowego chwytu, natomiast to będzie bardziej chyba praktyczne. Nie wiem, zobaczymy, to wszystko w praktyce się okaże. Dobra, nie przedłużając, rozpakowujemy. I co mamy tutaj? Jakieś ciekawostki, nieciekawostki. Tak. Rura standardowo do podpięcia z jednej strony. Śmieci. Worek.
Wyciągamy do góry, do góry, do góry. O, o, spory. Nie miałem z nim do czynienia wcześniej, także tutaj dwie jeszcze przedłużki. Założenie chyba, także to odjeżdża na bok. Co tu mamy jeszcze w zestawie? Standardowa instrukcja i chyba jeden worek. Jeden taki duży worek. Także to odkładamy na bok. Tutaj te rury odkładamy też na bok. Ściągamy folię. Co mamy? Przewód długości. Zaraz sprawdzimy mniej więcej, ile on może mieć długości. Przypuszczam, że z półtorej metra będzie miał. O, więcej. Przewodu będzie... O, dwa. O, ze trzy i pół metra na pewno ma przewodu. I co? Włącznik. Coś tam w środku jeszcze mamy. Aha, tu jest zamontowany ten filtr jakiś taki papierowy. I tu mamy pozostałe końcówki. Czyli tutaj to, co było w środku, to tutaj jeszcze zakładamy w jakiś sposób. Aha, tu jest taka guma, która pewnie będzie odpowiedzialna za zbieranie wody, ponieważ on ma możliwość też jakichś takich płynnych rzeczy zbierania. To muszę opracować jeszcze dokładnie, jak to wszystko się montuje. O, to się wciska, dobra. Aha, czyli można w ten sposób. Tu się blokuje, przez gumkę się blokuje woda i automatycznie zasysa. Czyli to jest coś takiego. Tu mamy końcóweczkę taką cienką, która jest do zamontowania na rurę. Jedną, drugą i później do środka. No to też jest dość długie. Czyli ma ponad metr długości całe. Cały zestaw. No i tutaj są jeszcze nóżki do zamontowania, żeby, żeby on jeździł. Czyli tutaj wkręcamy raz, dwa, trzy, cztery te nóżki. Chyba nawet wciskamy, nie, nie wkręcamy, tylko je wciskamy, ponieważ tu widzę, że one są do wciskania. Tu jest do podpięcia. Tak. Tutaj jest jakoś do podpięcia. Mhm. Aha. Czyli tak by to mniej więcej wyglądało.
Kółeczka do zamontowania. O, bardzo prosto to się montuje. I mamy już jeżdżący. O, bardzo leciutko sobie jeździ. Fajnie. Aha, czyli możemy tak sobie też na krótko tutaj zamontować. Albo przez przedłużki na rurze. Też możemy tą końcóweczkę tutaj zamontować. Dobrze. Powiem Wam, na pierwszy rzut oka wygląda bardzo, bardzo zgrabnie. I zobaczymy, jak on będzie spisywał się w praktyce. Ale to postaram się Wam nagrać kolejny film już z użytkowania, jak troszkę opanuję system z całym jego zasobem możliwości, tak żeby po prostu Wam pokazać najlepiej, jak on sobie potrafi radzić z różnymi rzeczami w różnych warunkach. Także czekajcie na kolejny film z prezentacji już podczas pracy tego modelu odkurzacza przemysłowego Kärcher W D trzy. Trzymajcie się, na razie, cześć.